Dzień dobry, znajdujemy się w tej chwili we wnętrzu podwórza jednej z kamienic na ulicy Brzeskiej, czyli kiedyś za komuny ta dzielnica była traktowana, ten obszar, ta ulica była traktowana jako jedna z najbezpieczniejszych, najniebezpieczniejszych ulic w Warszawie. Podobno nawet milicja bała się tu interweniować. Dzisiaj to miejsce jest, przynajmniej to podwórze, częściowo opuszczone. Składa się z kilku takich części. Teraz to już jest drugie podwórze. No chyba ktoś tu jednak mieszka, bo jest kosz na śmieci, albo już nie. I mamy trzecie podwórze, czyli to są takie łączone troszkę te podwórza. O, to jest właśnie trzecie podwórze i prawdopodobnie ktoś jeszcze tu mieszka, bo są śmietniki. Tak w sumie można rozpoznać, czy ktoś tu zamieszkuje. Natomiast już sąsiednie podwórze też jest zamieszkałe, ale jest okupowane przez handlarzy narkotyków, więc tam na razie tym bardziej z kamerą nie będę wjeżdżał. Już tam w sumie byłem. Ale w tej chwili wyjeżdżam na ulicę Brzeską.